Wiecie, ile odszkodowania za śmierć młodego żołnierza Mateusza Sitka, który zginął w obronie polskiej granicy, może otrzymać jego rodzina? 36 tysięcy złotych brutto. W sieci pojawiają się oczywiście dementi w tej sprawie, ale ustawa przecież mówi wyraźnie, że w tej sytuacji, nawet jeżeli nie 36 przy tym czasie służby i stopniu, który miał ten chłopak, będzie to coś około 10 tysięcy więcej. I zamykają nam usta, mówiąc: nie wolno, bo on umarł, tam zginął, po śmierci mówić, wykorzystujecie. Walcie się. Będziemy mówili, o czym chcemy, bo to nie jest kwestia rozgrzebywania jakiejś sytuacji i upokarzania tego nieżywego człowieka czy jego rodziny. Tylko waszego zaprzaństwa i tego, że państwo nie istnieje i tak traktuje swoich obrońców. Walcie się. A wiecie, ile otrzymał właśnie ze skarbu państwa obywatel Etiopii, który przedostał się do nas nielegalnie i został osadzony w strzeżonym ośrodku dla cudzoziemców? 40 tysięcy. 40 tysięcy tak zwanego zadośćuczynienia i taką kwotę na jego korzyść zasądził Sąd Okręgowy w Warszawie z twoich i moich pieniędzy. Kto pomaga ludziom, którzy w sposób niezgodny z prawem przekraczają naszą granicę? Kto pomaga im odzyskiwać w sądzie pieniądze? Ano te organizacje działające na terenie Polski pod płaszczykiem humanitaryzmu, z którymi się filmują posłowie Lewicy, Koalicji Obywatelskiej swojego czasu, od Hołowni, ta banda darmozjadów. To jest